Dobra, laptop. Jest. Aparat. Jakiś jest, no. Kamera. Kamera kręci, więc chyba też jest. Statyw. No to coś, na czym jest kamera, to chyba to. Więc prawdopodobnie jest. Namiot dwuosobowy. Jest. Materac. Chyba to, nie? No. Materac jest. Bilety. Boże, bilety najważniejsza rzecz. Są. 4 pary biletów na 2 dni targów, na przejazd oraz na wejście na pole namiotowe. Mikrofon. No, jakiś taki syfiasty jest. <laughs> Ciuchy na 6 dni. Suszą się jeszcze. Jedzenie na 6 dni. Wtorek, 14 sierpnia, godzina 11. Czas się powoli zbierać.
I przesiadka jest na granicy.
Tak. Jedziemy. Co słychać?
Hello.
Angielski się szlifuje?
No, tak sobie słówka przeglądam.
No, właściwie.
Hello.
Hello, gdzie jesteśmy?
W Gliwicach.
Mamy przesiadkę.
Zmieniamy autokar.
Gdzie idziemy na stanowisko? Autokar?
201.
201, dobra.
Nie ma takiego obecnie. No tak.
Dobra, jedzie nas autokar. Jaki ładny.
Piękny.
No.
Zobacz, koszty w euro.
Tak.
Grecję woził.
Grecję woził.
Wow.
Jasne.
Nie masz Greece.
Tak, jesteśmy po jakichś ponad 6 godzinach jazdy. Jeszcze 3 razy tyle prawdopodobnie. Miejmy nadzieję, że tam z bagażami nie będzie problemu. Papa.
No to może razem.
Ta, razem. Właśnie jesteśmy ciągle w Gliwicach, już się przesiedliśmy.
Bagaże się znalazły, wszystko jest już ok.
Nasz autokar piękny, tak.
Ta, piękniusi, no. A teraz się spowiadaj. W co byś najbardziej chciała zagrać na Gamescomie?
Asasyna. A co innego?
Asasyna. Coś jeszcze? Asasyn się nie liczy, Asasyn wiadomo.
Medala.
Jakiego medala? A, Warfighter.
Warfighter.
Dobra, a coś trzecie?
Co trzecie?
Coś trzecie, no?
Niespodzianka.
Niespodzianka. Co ci dadzą? Dobra.
Nie, coś znajdę fajnego. Ja już mam upolowane.
Coś znajdziesz, tak? Ja nie wiem, ja naliczyłem gry, które potencjalnie byłbym zainteresowany i wyszło z 13 pozycji.
No u mnie trochę też jest ich na liście, ale się nie będę na razie chwalić.
No, ale jakoś nie wiem. Nie wiem, kurde, faworyta. Myślałem, że gry Microsoftu, Halo, Gears, ale ich nie będzie.
<laughs> Może tak ciebie pokażę.
Możemy pokazać.
<laughs>
O ile nie strach.
Aleks się ogolił.
Cześć.
<laughs>
A to już pewnie widzieli wcześniej, ja to wszystko będę jakoś tak montował fajnie.
A ja stałam się ruda.
No.
Dziwnym trafem.
Tak, dziwne, że nie powiedziałeś jeszcze o tym.
<laughs>
No. Więc ja tam kilka produkcji planuję sobie pograć, mam jakąś taką listę, żeby się za bardzo tym wszystkim nie zawieść, żeby być pewien, że coś zagram, no Boże, co będę chciał.
Będziemy łapać wszystkiego, co tylko będzie można zagrać.
Tak, no. A po jakieś takie...
Ale już widziałam stanowisko medala, także się nakręciłam.
Ta i konferencje trwają w tej chwili.
No niestety nie obejrzałem.
No. Zapowiedziano Battlefield Premium Edition i trailer Army of Two 3.
No.
Z tego co się orientujemy.
Nie zapowiedzieli, tylko już był, ukazał się.
No.
Ja jestem na bieżąco. Informuję.
Aha, tak. No. No i cóż. Relacji spodziewajcie się oczywiście na kanale Play to Live, a u nas jakieś takie małe dzienniki z podróży. No, pokażemy, jak to jest być zwykłym graczem i się wybrać na taką imprezę. Na razie.
Na pole namiotowe.
<laughs> Haha, na razie. O, jest.
Hello?
Hello, jesteśmy w brzegu.
Gdzie?
W brzegu.
Dobrze?
W brzegu, no.
Skąd wiesz?
Pani mówię.
No mówiłam.
Oglądasz film?
Oglądam.
Fajny.
Fajne.
No.
Fajfusy są fajne.
Następny Wrocław chyba.
Chyba tak.
Tak. Zwiedzimy normalnie wszystkie przystanki autobusowe. No. Wiadomo, przed Niemcami. Chciałem powiedzieć w Europie, ale trochę nieprawda. Cześć! No. Teraz Wrocław, połowa drogi za nami.
Uuu.
No, nie wiadomo, czy połowa trasy, ale na pewno połowa czasu ustalonego.
Więc jakoś leci.
Wow, jakoś leci.
No.
Zobaczcie na ten HDR na lampach. Ekstra.
No to lecę. Do wieczora.
Cześć. Jesteśmy już praktycznie pod granicą. Nasz autokar zatrzymał się na małe tankowanie. My na małą, wiadomo, toaletę. No i mamy już dość tej drogi. Dosłownie. Jakaś masakra. Nie wybierajcie się na Gamescom kiedyś w przyszłości taką metodą. Ja was przestrzegam właśnie. No. Niedługo być może zobaczymy te słynne niemieckie autostrady. No i trochę zobaczymy europejskiej, nie wiem, architektury czegokolwiek, zabudowy miejskiej. Baba, baba. No. Jeszcze kawałek spory będziemy jechać. Jest po północy w tej chwili. A na miejscu będziemy 10, no prawie o 11. O 11? Tak, prawie o 11. No, miejmy nadzieję, że zdążymy dojść do godziny, do południa tam na, no Boże, na pole namiotowe, żeby się zakwaterować. No, chyba takie mamy mniej więcej wytyczne. No, na razie.
Okej. Tak, to jest tak maksymalnie.
Uuu, jesteśmy.